Wniosek, jaki mi się nasuwa po wizycie w tym miejscu, jest jeden. <clears throat> Ludzie, nie narzekajcie na to, że macie źle. Nie narzekajcie, że coś was boli, nie narzekajcie, że nie macie pieniędzy, nie narzekajcie, że was politycy robią na szaro. Tylko się cieszcie, że macie swoje pociechy, że macie co jeść, że macie gdzie spać, bo naprawdę niektórym ludziom nie poszło. Za mną stoi kościół na sprzedaż. Tak, dobrze słyszycie, na sprzedaż. Rzecz nie do pomyślenia w Polsce. Jak można sprzedać kościół? No cóż, zapraszam na materiał, który śmiało można wrzucić do kategorii a na co to komu potrzebne, a po co nie. Czyli o tym, jak wygląda święto zmarłych w Szkocji. Znajdujemy się na jednym z ładniejszych szkockich cmentarzy. Jaka fantastyczna pogoda. Świeci słońce i pada deszcz. Dla wszystkich, którzy chcieliby kiedyś odwiedzić Szkocję i sprawdzacie pogodę, to nie sprawdzajcie pogody na cały dzień, tylko musicie znaleźć okno pogodowe, czyli sprawdzajcie, na przykład chcecie pójść do zamku albo przejść się po Edynburgu, to nie patrzcie, czy w niedzielę będzie ładny dzień, tylko patrzcie, od której do której nie będzie padał deszcz. W Szkocji nie obchodzi się Dnia Zmarłych tak jak w Polsce. Ten cmentarz, który tu widzicie, to jest jeden z nowszych. Nagrobki są w miarę nowe, dwadzieścia, piętnaście, dziesięć lat temu. I jak widać, są tylko płyty, nie ma pomników, na których można by postawiać znicze. A jeśli mówimy o zniczach, no nie. Tutaj pierwszego listopada nie będzie masy ludzi, nie będzie tłumu ludzi, który przyjdzie zapalać pierdyliard zniczy dookoła i ten cmentarz nie będzie świecił jak latarnia wieczorem. Chciałem się dowiedzieć, dlaczego w Szkocji nie ma nowych cmentarzy.
Może nie tyle nie ma, co jest bardzo mało nowych cmentarzy, takich cmentarzy, w których mamy tradycyjny pogrzeb, tak? Wykopana dziura, trumna do dziury, zakopujemy, płyta i w ten sposób to się odbywa. Żeby zagłębić się w ten temat, musiałem zrobić mały research, małe badania naukowe, które polegały na tym, że zastanowiłem się, dlaczego jest mało pogrzebów. I co się okazuje? Hm, aż osiemdziesiąt procent rocznych zgonów rejestrowanych to są kremacje. Oczywiście można skremować w krematorium, przywieźć na cmentarz, odprawić pogrzeb, postawić pomnik, ale po co? W Szkocji, jeżeli jesteś wierzącym, nieważne czy katolikiem, czy protestantem, twoje ciało zostaje skremowane, masz trzy możliwości. Albo będzie to tak zwany serwis religijny, albo serwis niereligijny, albo serwis bez żadnego obrządku. Nie trzeba należeć do kościoła katolickiego czy jakiegoś innego, żeby przysługiwał normalny pogrzeb. Pierwsza kremacja w Szkocji odbyła się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku i przez mniej więcej następne czterdzieści pięćdziesiąt lat procent kremacji względem wszystkich zgonów w całym roku wynosił od jednego do dwóch procent. Także to był bardzo niski procent. Potem nastąpił taki dosyć gwałtowny wzrost i w okolicach tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku osiągnął procent kremacji osiągnął pięćdziesiąt procent wszystkich zgonów. W tej chwili w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dane z tamtego roku wynoszą osiemdziesiąt ponad procent, osiemdziesiąt przecinek siedem procent. Przejdziemy się teraz trochę tutaj po tym małym cmentarzu i obejrzymy sobie z bliska nagrobki. A po drugiej stronie ulicy jest kaplica i stary cmentarz i tam też Was zabiorę. Chodźcie. Zobaczcie nawet, jak wyglądają nagrobki. Tutaj nikt nie kopie dołów, tylko to są wszystko urny. Tak to jest zrobione, moim zdaniem, przynajmniej mogę się mylić, ale wydaje mi się, że logistycznie, planowo tutaj jest tak zrobione, żeby nie kopać grobów na trumny, tylko tutaj jest wąski pas, który się kopie na jakąś tam małą głębokość i umieszcza się urnę malutką, skrzyneczkę czy jakieś, jakieś naczynie ceramiczne z prochami. No bo raczej nie wstawia się trumien pionowo, prawda? Taki niestosowny żarcik. No i tutaj mamy to kompletnie inną bajkę, prawda? Czyli klasycznie dookoła kościoła. Zobaczcie. No takich cmentarzy w Szkocji jest tumult. Wszystkie wyglądają w ten sposób. I zazwyczaj właśnie dookoła kościoła.
tysiąc osiemset sześćdziesiąty pierwszy, tysiąc osiemset czterdziesty siódmy, tysiąc dziewięćset czwarty, tysiąc osiemset pięćdziesiąty drugi i tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci, trzydziesty trzeci, tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób. Teraz się przejedziemy na kompletnie nowy cmentarz. A skąd wiem, że jest nowy? Ano, nawet nie wiem dokładnie, jak wygląda, widziałem go tak przejazdem raz. Natomiast jest to miejsce, w którym dopiero co wybudowano osiedle mieszkaniowe. To jest wejście. Tutaj mamy instrukcję obsługi cmentarza. Oczywiście trzymajcie psy na smyczy i podnoście śmieci. I swoje, i piesków kupy. Ale na przykład intrygująca jest ta tabliczka, która mówi, że nie wolno stawiać na cmentarzu żadnych barierek, krawężników, płotów, cornerstones, czyli takich na, kamieni na, jakby na, na rogach, tak? Nie wolno wysypywać jakiejś tymczasowej drogi na przykład i każde inne nieautoryzowana e, memorialization, czyli każda forma samowolki pogrzebowej, cmentarnej jest zabroniona. Także ściśle. Patrzcie, jak wygląda cmentarz. Nowy cmentarz. Ten cmentarz ma maksymalnie, powiedziałbym, dwa lata. Dlatego, że te osiedle jeszcze dwa lata temu to było pole. Także idziemy zobaczyć pierwszych lokatorów tegoż cmentarza. Okej. No i właśnie. I tak to wygląda. Tutaj mamy sloty ponumerowane, czyli nie ma możliwości, żeby ktoś tutaj kopał doły. Także moja teoria odnośnie kopania dołów, wsadzania trumny, zakopywania i przykrywania płytą się sprawdziła. Tutaj tego się nie robi. Ojejku, to jest dziecko małe. Półroczne. No, chłopaku, dziewiętnaście lat miałeś, jak się zabiłeś na motorze.
Teraz Wam pokażę coś naprawdę przygnębiającego, jednocześnie niesamowitego. To jest główna część cmentarza, jak widać. Jeszcze jest tutaj to samo. Natomiast oddzielony fragment cmentarza tutaj wygląda okropnie. <laughs> Nie, mogę powiedzieć, wygląda naprawdę strasznie, bo to wszystko to są groby dzieci. I nie tyle groby, co tabliczki upamiętniające małe pociechy. Zobaczcie, to wszystko są dzieciaczki. Cztero dni. Luke. No, tutaj jest Declan, który urodził się martwy. <clears throat> Tutaj też. Jeżeli widzi się taki ogrom grobów dzieci, to można pomyśleć, co przeżywali rodzice. I oni żyją dalej z tym ciężarem, z tą krzywdą i z tym żalem niesprawiedliwości, dlaczego ich dziecko zmarło albo urodziło się martwe, dlaczego ich dziecko nie żyje. Także pamiętajmy o tych, którzy odeszli, wspominajmy ich, ale też pamiętajmy o tym, że mamy swoje życie i że zawsze może być gorzej. I tym optymistycznym akcentem żegnam się dzisiaj. Życzę zdrówka i szczęścia.